You don't want to hear. 'Cause it's all white noise, swallow it.
Hello everyone.
Cały misterny plan też w pizdu.
Ja mogę iść zaraz. Okay, go man. Kurwa, ciężko. Gościu, I am done. 5 seconds left to the match and was from the box drop me knife Huntsman, my friend, and won 16-5 GG and see you on stage in 1.5 hour. Nie przeszkadzać, przyjacielu złoty. Do widzenia.
Ej, nagrywam film dla Kini mojej, żeby nie była zazdrosna. Jak jest, Paweł? Podrywasz coś, gościu?
Same dupy tu latają, normalnie.
<laughs> Ej, jak jest? Wyrywacie coś? <laughs> Jest dobrze, co?
Poznajcie mojego przyjaciela Bandzior. Bandzior! Welcome and thank you, my friend. Biceps pasza biceps. No homo. <laughs>
Jarek Polskę zbaw! Polskę zbaw!
This is Sparta. Jak robią wilki? Au, au, au!
Wygraliśmy mecze. Jutro gramy jakiś tam półfinał Winners Bracket. Jak będzie, Paweł, jak będzie?
Super, jak na Inferno.
Super, no to jak na Inferno będzie. Super, nie? Hey, DDoSer, how are you doing, man? I'm just waiting for a game. You're probably trying to DDoS me, so I don't know. Good luck, bro, but it's not gonna happen. Not gonna happen. No, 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 no.
Full control, my friends. Wchodzę sobie do domu po wyjeździe, a tu kuźwa bany. O, jeden po drugim przychodzi. Od sąsiada spieprzył chyba. O, chyba się chce. Gościu, to ja jestem po wyjeździe.
Ty, no co to, szalałeś, gościu? O! Jakie uchla ma!
Cześć!
<laughs> Kinia, uspokój się. A tamten co leży? Weź, wyjdę za chwilę. Ty, bany!
Żeby do domu nam.
Tylko mówię, odejdź, gościu! On wejdzie do domu cię, ty.
Patrz, kurde, idę po kapustę. Albo ty idź.
Dobra, koniec baletu.